Kiedy szłam korytarzem, chłopaki odwrócili się z podziwem. Oczywiście byłam najpopularniejszą dziewczyną na studiach. Podeszłam do brzydkiego, niskiego Charliego. Wszyscy szeptali. Zapytałam Charliego, czy chciałby się ze mną umówić. Pokiwał głową w milczeniu. A potem wyrzuciłam z siebie coś, co sprawiło, że Charlie zbladł. Jeśli chcesz się ze mną umówić, muszę być twoją mamą, a ty musisz udawać mojego syna. Wytłumaczyłam temu idiocie, że jest to konieczne do rywalizacji o najfajniejszą rodzinę. Moi przyjaciele i ja zagralibyśmy rodzinę, a zwycięzcy dostaną fajny dom. W konkursie mogły wziąć udział tylko matki z dziećmi. A ty, Charlie, masz odpowiedni rozmiar. Ale Charlie powiedział, że chce być moim chłopakiem, a nie synem. W porządku, okej. Jess będzie twoją mamą w konkursie, a ja w takim razie będę kapitanem drużyny. A jeśli wygramy, pójdziemy na randkę. Powiedziałam. Charlie się zgodził. Zadowolona wróciłam do akademika. Był obrzydliwy, brudne ściany, karaluchy. W nocy za murami rozlegały się krzyki pijanych sąsiadów. Nie mogłam doczekać się zmiany. Tak, prawie nie mieliśmy pieniędzy, a mimo to zawsze chodziliśmy w modnych ciuchach. Myśleliśmy, że najważniejsze jest, aby zawsze świetnie wyglądać. W liceum byłam zrzędą, ale na studiach postanowiłam to zmienić i zaprzyjaźnić się z popularnymi studentkami. Z czasem zostałam najbardziej popularna. Pozostało znaleźć fajny dom, który pasowałby do mojego statusu. W akademiku z przyjemnością obwieściłam, że brzydki Charlie umówił się ze mną na randkę. Przywódczyni Jess żartowała, że nawet nie wiedziała, co było gorsze, być matką brzydkiego Charliego czy jego dziewczyną. Rachel natychmiast zaczęła chichotać. Tylko panna Britney zapytała, czy naprawdę pójdę na randkę z nieudacznikiem Charlim i poświęcę swoją popularność. Skrzywiłam się. Oczywiście, że nie. Miałam go wykorzystać, żeby nas stąd wydostać, a potem go rzucę. Jess miała znajomego prawnika, który sfałszował nasze dokumenty. W ciągu kilku dni wszystkie byłyśmy siostrami na dowodach osobistych, a Charlie był synem Jess. Nadszedł dzień zawodów i poszłyśmy z Charlim do parku, gdzie się odbywały. Ale kiedy organizator nas zobaczył, zapytał, czy masz w drużynie cztery mamy? Dziewczyny spanikowały. Ale od razu powiedziałam, że według zasad w konkursie mogą brać udział wszyscy krewni. A Charlie był naszym siostrzeńcem. W końcu wyraził zgodę na nasz udział. Udałyśmy się na polanę, na której zebrały się już inne rodziny. To byli starzy ludzie, a nie nasi rywale. Organizator zapowiedział pierwsze zadanie. Zostaliśmy zabrani do dzikiego lasu i mieliśmy dotrzeć do mety, kierując się mapą. W końcu rodzina jest jednością w każdych warunkach, podsumował gospodarz. Co za bzdura! Tam było niebezpiecznie, nikt nas przed tym nie ostrzegł. Ale robisz wiele szalonych rzeczy, żeby mieć piękne życie. Kierowca zabrał nas na pustynię, dał nam mapy i zostaliśmy sami z dziką przyrodą. Ja, dziewczyny i brzydki Charlie. A jak straszna była ta natura! Obcasy się zapadały, a sukienka szarpała gałęzie. Poza tym nie znałam się na mapach. Nie mogłam jednak stracić twarzy przed przyjaciółmi.
Zbyt długo zdobywałam ich miłość. Ściemniało się, gdy Charlie podszedł do mnie i zerwał dla mnie świeże jagody. Prawdziwy rycerz w lśniącej zbroi. Charlie z radością powiedział, że zaskoczy mnie jeszcze bardziej na naszej randce. Pff, zabawny. O zmroku las stał się dość przerażający i bałam się, że zabłądziliśmy. Nasza matka Jess zaczęła krzyczeć, że prowadzę wszystkich w złą stronę. Dlaczego u licha chce się ze mną kłócić? Jess zabrała mi mapę i powiedziała wszystkim, żeby podążali za nią. Czekaj, idziemy w drugą stronę. Ale dziewczyny coraz bardziej oddalały się. Został ze mną tylko Charlie i Britney. Byłam im wdzięczna. Ale nagle Britney wystartowała i próbowała dogonić dziewczyny. Nawet nie myśl o ucieczce. Chwytając ją za rękę, zagroziłam, że nie zamieszka w domu, jeśli nie będzie słuchać moich rozkazów. Ale Britney wyrzuciła z siebie, że nie spodziewała się takich problemów i że natychmiast ogłosi, że jesteśmy fałszywą rodziną. Potem nagle się uwolniła i pobiegła w głąb lasu. Minutę później usłyszeliśmy, jak Britney upada na ziemię, najwyraźniej potykając się o przeszkodę. Charlie i ja natychmiast do niej pobiegliśmy. Britney ze łzami błagała mnie, żebym jej wybaczyła i pomogła. Chyba zraniła się w nogę. Nie chciałam widzieć tej dwulicowej dziewczyny, ale nie mogłam jej tu zostawić. Więc Charlie i ja pomogliśmy jej wstać. Britney płakała, a ja desperacko myślałam, dokąd iść bez mapy. Drżałam z zimna, kiedy Charlie wziął mnie za rękę i spojrzał na rozgwieżdżone niebo. Niezbyt romantycznie, ale Charlie powiedział, że znajdzie drogę dzięki gwiazdom. Co za bzdury, po prostu się przechwalał, ale nie było innych opcji. Więc poszłyśmy za Charliem. Britney opierała się na nim, wydawało się, że idziemy w dobrym kierunku. Las stopniowo się przerzedzał. Ale nie mogłam zapomnieć o Jessie Rachel. Jeśli dotrą do mety przed nami, będę przegrana. Po kilku kolejnych kilometrach w oddali pojawiły się światła. Przyspieszyliśmy i po kilku minutach była meta. Ale gdzie są Jessie i Rachel? Nigdzie ich nie było. Tak, jesteśmy pierwsi. Frajer Charlie znalazł najkrótszą drogę. Może nie był taki zły, jak myślałam. Wydostanie się z lasu zajęło dziewczynom godzinę, a po nich pojawiły się inne rodziny. Dziewczyny były wściekłe. Jakim cudem przegrały? Ha, czy zapomniałaś, kto tu rządzi? Powinnaś była mnie posłuchać, ale sędzia ogłosił, że za osobne przybycie obcina nam punkty. Głównym warunkiem była zgrana drużyna. W rezultacie pomimo pierwszego miejsca mieliśmy minimalną liczbę punktów i mogliśmy zostać wyrzuceni. O nie, co za pech! Dziewczyny naprawdę się wkurzyły i obwiniały mnie. Gdybym nie była uparta, skończylibyśmy razem. A potem Rachel powiedziała, że potrzebują nowego, normalnego kapitana i powinny mnie wyrzucić. Jak to? Jess wyniośle zauważyła, że zgodnie z dokumentami była matką Charliego, więc zostanie przywódcą. Rachel skinęła głową i nawet Britney wsparła Jess, mimo że jej pomogłam.
Prawie rozpłakałam się ze złości. Ale w tym momencie Charlie powiedział, że głosuje na mnie. Jess już miała powiedzieć coś sarkastycznego, ale organizator ogłosił kolejne wyzwanie. Uratować kapitana drużyny z jaskini pełnej węży i pająków. Aby to zrobić, trzeba znaleźć klucz i otworzyć nim zamek na łańcuchu, którym związany jest kapitan. Uśmiechnęłam się, jakie szczęście! Jess zawsze śmiertelnie bała się węży. Z łatwością sprawdziłabym się w tym wyzwaniu i ponownie byłabym liderką. Organizator wprowadził przerażoną Jess do jaskini. Na sygnał ruszyliśmy. Weszłam do środka i prawie zemdlałam. W całej jaskini roiło się od tych gadów, ale Charlie pomagał, odpychając ode mnie węże i pająki. Dzięki, Charlie, znowu. Węże już zbliżały się do przykutej Jess. Prawie płakała. Przez chwilę było mi jej żal. Konkurs był konkursem, ale potrzebowała pomocy. Ale klucza do łańcucha nigdzie nie było. Przeszukaliśmy każdy zakątek jaskini. I wtedy zobaczyłam, jak coś błysnęło w dłoni Rachel. Pobiegłam do niej. Szybko, trzeba uwolnić Jess. Ale Rachel się nie poruszyła. Co się dzieje? Wtedy Rachel uśmiechnęła się złośliwie. Zawsze nienawidziła Jess i nie chciała dać klucza. Dodała, że nikt z nas nie może tu rządzić, ale ona byłaby świetnym przywódcą. Co za tupet. Wtedy usłyszałam krzyk Jess, odwróciłam się i zobaczyłam zbliżającego się węża. O nie! W ostatniej chwili wyrwałam klucz Rachel. Już miałam podbiec do biednej Jess, kiedy Rachel mnie popchnęła. Klucz wypadł mi z ręki i poleciał prosto w sieć pająka. O nie, to koniec! A potem zobaczyłam, że Charlie w desperackim skoku chwyta klucz tuż przed pająkiem. Podziwiałam odwagę Charliego. Nie wahał się ani chwili. Następnie zręcznie odepchnął węża od Jess i szybko otworzył zamek na łańcuchach. Dzięki Bogu wszyscy wybiegliśmy z jaskini. A potem Jess obwiniała mnie, że przeze mnie prawie zginęła. Twierdziła, że to ja chciałam pozbyć się klucza. To nieprawda. Britney również zaczęła krzyczeć, że to ja powstrzymywałam Rachel przed pomocą. Ale Charlie znów stanął w mojej obronie. Z oburzeniem powiedział, że jest odwrotnie, widział to, ale oczywiście Jess mu nie wierzyła. Powiedziała tylko, że wyklucza mnie z zespołu i że w ogóle nie należę do ich towarzystwa. Potem odwróciła się do Charliego i powiedziała mu, że nie mam zamiaru iść z nim na randkę i że mówiłam, że jest dziwakiem i właśnie wykorzystuję go w tym konkursie. Zrobiło się cicho. Charlie posłał mi smutne spojrzenie i powiedział, że tak myślał. Piękna dziewczyna nie zwraca uwagi na nieudacznika. Potem odwrócił się i odszedł. Charlie, stój! Krzyknęłam. Pozwól mi wszystko wyjaśnić. Ledwo powstrzymywałam łzy. W końcu był jedynym, który wspierał mnie przez cały ten czas.
W przeciwieństwie do tych zajadłych jak węże przyjaciółek. W tym momencie organizator pogratulował nam. Wykonaliśmy zadanie szybciej niż ktokolwiek inny. A gdzie jest twój syn? Zapytał. Wytarłam łzy i powiedziałam z irytacją. Jaki syn? Cholera, mówił o Charlim. Prawie nas wystawiłam i natychmiast skłamałam, że jego ojciec już go zabrał do domu. Ale wydawało się, że organizator mnie rozgryzł. Powiedział, że znowu łamiemy zasady i jesteśmy zdyskwalifikowani z powodu niepełnego składu. Zamarłam. To koniec, teraz też straciliśmy dom. Zakryłam twarz rękoma i zaczęłam płakać. Konkurs pokazał jasno, że wszyscy moi przyjaciele są fałszywi i zdałam sobie również sprawę, że Charlie jest szczerym i wspaniałym człowiekiem. Postanowiłam go przeprosić i następnego dnia go spotkałam. Wyznałam, że zachowywałam się okropnie i w ogóle nie zauważyłam jego troski i szczerości. Czy mimo wszystko możemy iść na przyjacielską randkę? Zapytałam. Wszyscy patrzyli na nas i szeptali, ale nie obchodziło mnie to. Charlie nie spieszył się z odpowiedzią i zmartwiłam się. Ale potem uśmiechnął się i ostrożnie skinął głową. Byłam tak szczęśliwa, że nawet nie zauważyłam, jak przytuliłam go na oczach wszystkich. Potem pojawiły się głosy, że umawiam się z frajerem. Szybko straciłam popularność, a dawne przyjaciółki mnie unikały. Ale to nie było już ważne. Podczas konkursu zdałam sobie sprawę, że popularność nie jest najważniejsza. Ważne jest, abyś był po prostu kochany, bez żadnych warunków. Podobał ci się film? Zapisz się i polub, wspieraj kanał. Dziękuję ci.
Mama krzyczała, że jestem oszustką i groziła, że zadzwoni na policję, a ja nie mogłam przestać płakać. Mamusiu, nie poznajesz mnie? To ja, Rachel. Chciałam wszystko wyjaśnić, ale tata mnie wyrzucił. Powoli zapadałam się w asfalcie. To koniec. Kilka tygodni temu moje życie było idealne. Mieszkałam w wielkiej willi, moi rodzice zrobiliby dla mnie wszystko, a w szkole byłam duszą towarzystwa. Miałam nawet chłopaka, Kurta. Ale to nie wystarczyło. Zawsze chciałam być sławną blogerką. To takie super być rozpoznawanym, podróżować. Próbowałam nawet zacząć mój własny blog, ale wszystko na nic. Bądź co bądź, nigdy nie byłam pięknością. A blogerki powinny być idealne. Na przykład ognista dziewczyna lub blogerka Alice Moore. Ciągle robiła operacje plastyczne. Mówiła, że na świecie wygląd jest wszystkim. Dziewczyna powinna mieć duże usta, mały nos i smukłą figurę. Tylko wtedy mogła coś osiągnąć. Wieczorem oświeciło mnie. Powodem, dla którego ciągle mi się nie udawało, był mój wygląd. Patrzyłam na siebie w lustrze przez długi czas. Miałam zadarty nos i moje ciało nie było takie świetne. Nie, musiałam to naprawić. W przeciwnym razie nigdy nie zostanę blogerką i nie spełnię swojego marzenia. A jakaś piękność mogła ukraść mi mojego chłopaka, Kurta. Było tylko jedno rozwiązanie – operacja plastyczna. Ale gdy tylko powiedziałam rodzicom o tym pomyśle, powiedzieli, że nic nie powinnam zmieniać. Czy wy nie rozumiecie? Potrzebuję tej operacji. Jestem dziwadłem. Ale moi rodzice byli nieugięci.
Nie dadzą mi pieniędzy na takie bzdury. Po raz pierwszy moi rodzice nie spełnili mojego kaprysu. Wybuchłam płaczem i pobiegłam do swojego pokoju. Większość nocy przepłakałam, a rano wyglądałam na okropnie zmęczoną. Odbicie w lustrze tylko pogorszyło mój nastrój. Nie. Zrobię tą operację, czy im się to podoba, czy nie. A wtedy uświadomią sobie swój błąd. Pozostawało tylko poszukać, gdzie dostać kasę na operację. Nie miałam wystarczająco kieszonkowego i nie pracowałam na siebie. Dlatego też było tylko jedno rozwiązanie. Musiałam okraść rodziców. Piękno wymaga poświęceń. Odczekałam, aż moi rodzice obudzili się i zeszli na śniadanie. Cicho poszłam do ich sypialni i wcisnęłam klamkę. Serce mi waliło, ale nie było teraz odwrotu. Wślizgnęłam się do sejfu rodziców i trzęsącymi się dłońmi wpisałam kod, moją datę urodzin. Nauczyłam się tego jako dziecko. Ale z jakiegoś powodu tym razem sejf się nie otworzył. Czyżby zmienili kod? I wtedy usłyszałam kliknięcie. Uff. Szybko biorąc potrzebną sumę, trzasnęłam drzwiczkami od sejfu i uciekłam na korytarz. Ukryłam pieniądze w podszewce mojego plecaka i wyszłam z domu. Poszłam do kliniki na konsultację. Chirurg wziął pod uwagę moje życzenia, żeby zmienić twarz całkowicie, zrobić liposukcję. I powiedział, że taka operacja może być zrobiona jutro. Prawie podskoczyłam z radości. Tak szybko! Ale wtedy dodał, że potrzebuje pisemnej zgody moich rodziców. Co? Nie miałam zamiaru rezygnować z mojego planu i obiecałam przynieść zgodę jutro. W środku nocy wślizgnęłam się do biura rodziców i cicho otworzyłam drzwi. Trzymali tutaj wszystkie swoje dokumenty. Potrzebowałam tylko sfałszować podpis, ale strasznie się bałam. Co jeśli mnie złapią? Nigdy nie będę miała operacji. Wstrzymując oddech, podeszłam do ich biurka i otworzyłam szufladę z dokumentami. Próbowałam kilka razy sfałszować ich podpis, ale moje ręce w ogóle ze mną nie współpracowały. I nagle ktoś włączył światło w korytarzu. Serce mi zamarło. Nie! Przez adrenalinę nagle sfałszowałam podpis idealnie. Kurczę, muszę się pospieszyć. Wrzucając dokumenty z powrotem do szuflady, schowałam zgodę pod moją koszulką i przycisnęłam się do ściany. Ktoś zatrzymał się tuż przy drzwiach. Wstrzymałam oddech. Oby to tylko zadziałało. Wtedy kroki zaczęły się oddalać i światło w korytarzu zgasło. Uff, zagrożenie minęło. Ale gdy tylko wyszłam z biura, moja śpiąca mama wyszła zza rogu. Spytała, czemu nie śpię. Dreszcz przebiegł mi po plecach. Przełknęłam ślinę i odpowiedziałam, że chciałam się napić wody. I wtedy szybko poszłam do mojego pokoju. Wszystko było gotowe. Jutro będę inną osobą. Rano zamiast do szkoły poszłam do kliniki. Moje marzenie miało się spełnić. Przed operacją zostałam uśpiona i nie pamiętałam nic. Gdy tylko obudziłam się w sali, byłam już zakryta bandażami i bolała mnie głowa. Próbowałam zawołać pielęgniarkę, ale mój głos był bardzo ochrypły. Napisałam mamie, że zostanę u przyjaciółki przez tydzień albo dwa. Mama była wściekła, że nie uprzedziłam jej wcześniej, Ale przynajmniej mi uwierzyła. Wypuścili mnie ze szpitala tydzień później. Mój głos dalej był ochrypły. Doktor zabronił mi ściągać bandaży przez kolejne kilka godzin. Chciałam tak bardzo zobaczyć moją nową twarz, ale jeszcze bardziej chciałam iść do domu. Poszłam do domu promieniejąc szczęściem. Ale zobaczyłam samochody policyjne na zewnątrz domu. Serce mi zamarło. Co się stało? Chciałam wejść, ale na wejściu do domu ochroniarz nie chciał mnie wpuścić. Hej, chcesz stracić swoją pracę? Ale był nieugięty. Wtedy zacisnęłam pięści i, czekając na dobry moment, wdarłam się do domu. W środku było bardzo dużo policjantów, przeszukiwali pokój. Nic nie rozumiałam, kręciło mi się w głowie. Zobaczyłam moich rodziców na końcu korytarza i podbiegłam do nich. Mamo, tato, co się dzieje? Spojrzeli na mnie niejako z niedowierzaniem, jak gdyby mnie nie rozpoznawali. Co się dzieje? To ja, wasza córka. Ale teraz jestem piękna. Żeby potwierdzić moje słowa, ściągnęłam bandaże. Widzicie? Ale w tym momencie policjant zabrał rodziców, żeby zapytać o kradzież pieniędzy. Poszłam za nimi, próbując wytłumaczyć, ale nagle mój tata powiedział mi, że nie mają czasu na rozmowy z obcymi i poprosił ochroniarzy, żeby mnie stamtąd wyprowadzili. Ochroniarz wyrzucił mnie jak łajdaczkę. Byłam zdesperowana i nie wiedziałam, gdzie mam iść. Wszystko zepsułam. Ale wtedy przypomniałam sobie o moich przyjaciołach. Kochali mnie i na pewno mnie rozpoznają. Ale nie wpuścili mnie do szkoły. Musiałam czekać przy wejściu. Lecz gdy zobaczyłam moich przyjaciół, zawołałam do nich. Hej, to ja, Rachel! Oni zaczęli się śmiać i wtedy spróbowałam zażartować. Na pewno pamiętają typowe dla mnie żarty. Ale zamiast tego parsknęli. Twoje żarty są głupie, zupełnie jak żarty Rachel. To znaczy moje. Poszli razem do kawiarni i powiedzieli, szkoda, że nie ma tu Rachel, przynajmniej zapłaciłaby za nasze zamówienie. Do oczu napłynęły mi łzy. Cały ten czas byli ze mną przyjaciółmi dla pieniędzy? Nie mogłam w to uwierzyć, ale nagle zauważyłam Kurta przy wejściu. On na pewno mnie rozpozna. Podbiegłam do niego i wytłumaczyłam ze łzami, że zrobiłam operację plastyczną i teraz nikt mnie nie rozpoznaje. Kurt zmierzył mnie spojrzeniem i powiedział, że wygląd Rachel był o wiele lepszy niż ten teraz. Wyglądasz tak jak wszyscy inni, powiedział i odszedł. Byłam zdesperowana, nie miałam gdzie żyć i musiałam iść do opieki społecznej. Ale zdecydowałam, że skoro teraz jestem piękna, zacznę blogować. Spełnię swoje życzenie. Zaczęłam postować relacje na Instagramie o urodzie i operacji plastycznej, ale nie miałam żadnych subskrypcji. Nie rozumiałam, co się dzieje. Przecież miałam idealny wygląd. Czy to nie wystarczyło? Wtedy zdecydowałam, żeby wykorzystać moje piękno i poszłam na casting dla modelek. Byłam pewna, że to zapewni mi miejsce na podium. Ale gdy tylko weszłam do studia, pracownik powiedział, że mój wygląd jest zbyt standardowy, a potrzebowali indywidualistek.
Byłam cała obolała. Wszystko, w co wierzyłam, okazało się kłamstwem. I w tym momencie zadzwoniła do mnie mama. Odebrałam telefon trzęsącymi się dłońmi i kiedy usłyszałam jej głos, nie mogłam się powstrzymać. Chcę wrócić do domu! Powiedziałam całą prawdę o operacji i kradzieży pieniędzy i cicho dodałam. Możesz mi nie wierzyć, ale mogę potwierdzić, że jestem twoją córką. Kiedy przyszłam do domu, moi rodzice patrzyli na mnie z niedowierzaniem, jakbym była oszustką. Ich spojrzenie bolało mnie jeszcze bardziej. Ale wtedy podniosłam się i wpisałam kod do sejfu, który znała tylko nasza rodzina. Drzwi się otworzyły. I wtedy mama rzuciła się na mnie, przytulając mnie i całując w policzki, płacząc i przepraszając za to, że nie uwierzyła mi od razu. Płakałam i błagałam o wybaczenie za kradzież pieniędzy. Chciałam tylko spełnić swoje marzenie. Moi rodzice nie byli na mnie źli, tylko mnie przytulili. Cieszyli się, że wszystko było ze mną dobrze. Kochali mnie w każdej formie i w każdych warunkach. To było najważniejsze. Standardowy wygląd, wyścig po subskrypcję. Nie tego chciałam. Bycie sobą było o wiele lepsze. Moi rodzice dali mi pieniądze na nową operację. Odzyskałam moją starą twarz. Po tym, jak rodzice dowiedzieli się o moim marzeniu, byciu blogerką, podsunęli mi pomysł, więc zaczęłam konto na Instagramie, opowiadające o miłości do siebie i swojego ciała. Pomagałam ludziom zaakceptować siebie i dzięki mojej ciężkiej pracy udało mi się zdobyć subskrybentów. Niedługo potem ich liczba przekroczyła milion. I nie rozmawiałam więcej z moimi przyjaciółmi ani z Kurtem. Znalazłam prawdziwych przyjaciół na blogu. A moje marzenie w końcu się spełniło. Ale nie w sposób, w jaki oczekiwałam. Czy podobało Ci się wideo? Zasubskrybuj i polub, wspieraj kanał. Dzięki!
Jaki jestem żałosny. Siedziałem w jednej z szafek w dziewczęcej szatni i nagrywałem telefonem Stacy, piękność ze szkoły. Nie mam żadnych szans, ale wciąż marzyłem, żeby się z nią umówić. Szkoda, że Stacy przebierała się szybko, by dołączyć do innych cheerleaderek. Teraz w końcu mogę się ruszyć. Strasznie bolą mnie plecy. Wszyscy odeszli. Pchnąłem drzwi szafki, ale się nie ruszyły. Kopałem w nie przez dwadzieścia minut z całej siły, aż byłem całkowicie wyczerpany. Potem ogarnęła mnie panika. Drzwi były mocno zablokowane. Cholera, myślałem, że utknę w tej damskiej szatni. Dostałem ataku paniki. Jest piątek. Wszystkich już nie ma. Nikogo tu nie będzie przez następne dwa dni. Umrę z głodu i pragnienia. Potem wyjąłem telefon z kieszeni i próbowałem zadzwonić do przyjaciela, ale w tej żelaznej szafce nie było zasięgu. Zacząłem gorączkowo dotykać półek szafki. Bingo! Znalazłem pilnik do paznokci i stworzyłem z niego wytrych. Zaczęło się otwierać, ale pilnik do paznokci nagle wypadł przez szparę i spadł na podłogę w szatni. W tym momencie ktoś wszedł do szatni. To była Oliwia, córka dyrektora, ta przerażająca dziewczyna, która wysyła mi walentynki od pierwszej klasy. Do cholery. Cieszyłem się, że ją dzisiaj widzę.
Jest moją szansą, aby się stąd wydostać. Chciałem ją zawołać, ale Oliwia rozejrzała się i podeszła do szafki ślicznej Stacy. Zręcznie włamała zamek spinką do włosów. Córka dyrektora okazała się złodziejką? Wow! Próbowałem zobaczyć, co robi. Ale w tym momencie uderzyłem w ścianę szafki. Oliwia podskoczyła z zaskoczenia i zapytała, kto tam jest. Natychmiast poprosiłem ją o uwolnienie mnie. Nieco zaskoczona Oliwia podeszła do szafki i zaczęła ją otwierać. Tym razem nie mogła tak łatwo otworzyć zamka. W końcu zamek się odblokował, a szafka otworzyła się. Wygląda na to, że kiedy mnie zobaczyła, Oliwia nawet się zarumieniła. Nie spodziewała się, że to ja, ale gdy próbowałem się wydostać, zauważyłem, że nagrywa mnie przez telefon. Wszyscy w szkole zobaczą ten film, jeśli odmówisz mi pomocy, odpowiedziała. Oliwia, czego ode mnie chcesz? Oliwia powiedziała, że nie możemy teraz iść do głównego wyjścia, ponieważ kamery by nas złapały, a to będzie prawdziwy dowód. Stop, więc co zamierzasz zrobić? Jesteś tu też nielegalnie. Oliwia kontynuowała dalej. Musimy zejść rynną, żeby nikt nas nie zauważył. Oliwia, zwariowałaś? Powiedziałem, że to za dużo. Nie zrobiłbym tego. Wtedy Oliwia pokazała mi film, na którym siedzę w szafce z głupią miną, obejmując ramieniem zakurzony stanik. Wydawała się wcale nie żartować. Wyjrzałem przez okno i spojrzałem na rurę. Była stara i zardzewiała. Nie budziła zaufania. Idź pierwszy, szybko, powiedziała Oliwia. Nie wiedziałem, co robię i nie zauważyłem, jak wyszedłem na zewnątrz z rękami owiniętymi wokół rury. Pode mną było pięć pięter. Jeden ruch i spadam. W co ja się wpakowałem? Kiedy moje stopy dotknęły ziemi, nie mogłem uwierzyć, że to zrobiliśmy. Kilka sekund później zeszła Oliwia. Więc teraz zrealizowałem twój plan? Zapytałem. Prawie, powiedziała Oliwia. Została tylko jedna mała rzecz. Powinieneś iść do domu Stacy i porozmawiać z nią przez około dziesięć minut. Byłem zaskoczony. Co to za nonsens? Ona nawet mnie nie słucha. Oliwia, co ty knujesz? Stała tak blisko i patrzyła na mnie, tak, że wydawało mi się, że znowu chce mi coś powiedzieć, chce mi powiedzieć, że mnie kocha. O rany, Oliwio, to nie jest właściwy moment. Ale odsunęła się i przypomniała mi tylko, żebym się pośpieszył. Jeśli się spóźnimy, już wiesz, jakie będą konsekwencje, dodała. W milczeniu szliśmy do domu Stacy. Nadal nie wiedziałem, co powiedzieć dziewczynie, z którą chciałem codziennie porozmawiać. Może powinienem udać, że dzwonię do drzwi i skłamać, że nikogo nie ma w domu. Ale Oliwia wydawała się czytać w moich myślach. Powiedziała, że będzie mnie obserwować zza rogu. Kiedy dotarliśmy do domu, nieśmiało wszedłem po schodach i zadzwoniłem. Oliwia wyszła za róg domu i tam się schowała. Stacy otworzyła drzwi i zapytała, co ja tutaj robię. Zawahałem się, ale potem zauważyłem, że Oliwia próbuje wspiąć się przez okno na pierwszym piętrze. Stacy stwierdziła, że gdybym tylko przyszedł, żeby tak stać, to mógłbym to również zrobić z drugiej strony ulicy. Co za wstyd. Zacząłem więc mówić bzdury o robieniu projektu biologicznego ze Stacy, sadzeniu nasion rzadkich gatunków, a następnie monitorowaniu ich wzrostu. Stacy spojrzała na mnie jak na idiotę i powiedziała, że sam należę do rzadkiego gatunku i muszę zostać zbadany przez lekarzy. Kiedy wciąż gadałem te bzdury, zauważyłem, że Oliwia wraca. Uff, dzięki Bogu, że Stacy się nie odwróciła.
Wrócę innym razem, powiedziałem szybko. Odwróciłem się i wyszedłem za róg domu, gdzie czekała na mnie Oliwia. Chciałem krzyczeć, ale nie mogłem być głośno. Powiedziałem tylko, że nienawidzę jej za to. Teraz wyglądam jak idiota przed moją ukochaną. Oliwia spojrzała na mnie i zapytała, czy mnie nienawidzisz? Westchnęła i powiedziała, że często nienawidzimy niewłaściwych ludzi. O czym ona mówi? Wtedy Oliwia powiedziała mi, że to nie jej powinienem nienawidzić, ale Stacy zrobiła straszną rzecz. Stacy od dawna rywalizowała z przyjaciółką Oliwii, Teresą. Dwa miesiące temu, w przededniu miejskiego konkursu cheerleaderek, Stacy popychała Teresę podczas prób. Potem Teresa nie mogła już nawet wstać. Lekarze powiedzieli, że to złamanie kręgosłupa. Wymagano nawet operacji, ale Teresa nie miała pieniędzy. Wyglądało to na wypadek, więc Stacy odmówiła pomocy. Oliwia wiedziała jednak, jak naprawdę jest. Poszła na policję, ale powiedzieli, że nie ma wystarczających dowodów, a same jej słowa nie wystarczą. Więc Oliwia postanowiła sama wymierzyć sprawiedliwość. Wkraść się do domu Stacy i ukraść jej pieniądze, jednocześnie dając jej lekcję. Byłem zaskoczony. Oczy Oliwii były dzikie. Była szalona. To naprawdę mógł być wypadek. Może to wcale nie była wina Stacy. Powiedziałem, że musimy oddać pieniądze, ale Oliwia krzyczała, że Stacy celowo odepchnęła Teresę i musiała za to zapłacić. W tym momencie wiedziałem, że Oliwia jest niebezpieczna. Muszę coś z tym zrobić. Szybko się pożegnałem, odszedłem i wezwałem policję. Byłem pewien, że postępuję właściwie. Gliniarze przyjechali szybko. Oliwia nie odeszła jeszcze daleko i została zatrzymana. Poszedłem z nimi jako świadek. Na komendzie spędziliśmy trzy godziny, gdy zacząłem zasypiać na krześle. Do pokoju wpadła Stacy. Zarzuciła mi ramiona i entuzjastycznie powiedziała, że teraz jestem jej bohaterem. Nie mogłem uwierzyć w swoje szczęście. Trzymałem mocno Stacy, ale ona odsunęła się, spojrzała na Oliwię i powiedziała, że teraz już na pewno skończyła. Kiedy zabrano Oliwię na przesłuchanie, Stacy i ja zostaliśmy sami, a potem zapytałem, czy to prawda, że popchnęłaś swojego przeciwnika w przeddzień zawodów? Stacy powiedziała, że motłoch powinien znać swoje miejsce i że wie, jak się zemścić, nie będąc zauważonym. Byłem zaskoczony, to znaczy to ty? Popchnęłaś Teresę? Stacy tylko się uśmiechnęła. Cóż to była za łajdaczka? Jak mogłem się w niej podkochiwać? W tym momencie Oliwia została poprowadzona obok nas w kajdankach. Pobiegłem do policjantów i zażądałem, by wypuścili Oliwię. To wszystko pomyłka, ogromny błąd, ale nikt mnie nie słuchał. Teraz siedzę w sądzie. Za kilka minut sąd wyda wyrok na Oliwię. Podczas śledztwa Oliwia mnie nie zdradziła. Okazało się, że ona, w przeciwieństwie do mnie, wie, jak dotrzymać słowa. Kiedy wezwano mnie na świadka w rozprawie, oświadczyłem, że nie widziałem Oliwii tej nocy. Wiedziałem, że muszę spróbować wszystkiego, by zmienić. Na korytarzu zauważyłem dyrektora szkoły, tatę Oliwii. Płakał. Nigdy wcześniej go takiego nie widziałem. Oglądanie tego było nieznośnie bolesne. Wyszła narada.
Każda sekunda wydawała mi się wiecznością. W końcu ogłosili swoją decyzję. Oliwia dostała dwa miesiące prac społecznych za włamanie do domu Stacy. Zostałem też wysłany do sortowni śmieci za składanie fałszywych oświadczeń. I tak na walentynki jesteśmy zmuszeni zbierać na torze puste butelki. Nie jest to najbardziej romantyczna rzecz, ale co jeszcze możemy zrobić? W czasie, który spędziliśmy razem, zdałem sobie sprawę, jaka była fajna Oliwia. Wyjąłem walentynkę z kieszeni i podarowałem ją Oliwii. Uśmiechnęła się i zapytała więc, czy naprawdę ci na mnie zależy? Właściwie to był przyjazny gest, ale przez chwilę zastanawiałem się, czy naprawdę. W tym czasie Oliwia stała się dla mnie kimś więcej.